SCHISMATOGLOTTIS PRIETOI. On jest bohaterem tego odcinka, jednego z poprzednich. Pamiętacie te dwie piękne kępki rośliny, o której mówiłem? A więc tak, oczywiście zrobiłem troszeczkę po polskiemu i piękne kępy doniczkowe rozerwałem na mniejsze. I od razu muszę powiedzieć tak, nie jest źle, dobrze wcale. Mianowicie, co się stało? Tu jest jedna kępa. Po drodze gdzieś tam listki są, które zostały. Tu jest większa druga kępka i troszeczkę większa trzecia kępka. Ogólnie stan masy roślinnej, jaki mi został po tych dwóch pięknych kępach, to jest około 30%. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że korzeń tej rośliny jest tak rozrośnięty i tak spięty w sobie, że próbując rozszarpać, wyzyskać z jednej doniczki dwie roślinki, listki posypały się jak ścięty rabarbar. No niestety, za błędy się płaci. Czyli przestroga jak zwykle dla młodych. Masz fajną roślinę, nie kombinuj, zasadź ją, nie rozrywaj, kiedyś ona się rozrośnie. Ja zrobiłem błąd, za który zapłaciłem tym, że roślinki są w takim stanie, jakie są. Zwykła stagnacja. Jest roślina, tak jak wsadzona była, tak jest. Jest jeden malutki zielony listek, który widać na środku. Troszeczkę zmienił barwę, jest taki jakby jaśniejszy. Nie wiem, czy to film odda, ale tak to widzę. I praktycznie nic więcej. Roślina stoi w miejscu, czyli jest, bo jest, ale nic nie idzie do przodu. No trudno. Tak jak mówię, piękna roślina, fajnie wygląda, aczkolwiek miałem nadzieję, że będzie po tej formie sklepowej troszeczkę bardziej jasna. No się okazuje, że to tak trochę sztucznie wygląda. Jeszcze jej daję szansę, dlatego że tak jak mówiłem ostatnio w filmie, zmieniłem troszeczkę nawożenie, to znaczy miałem powrócić do poprzednich nastaw, ale to tak nie będzie. Azot po sugestiach w komentarzach wyeliminowałem całkowicie. Syfon 2 razy w tygodniu i został tylko potas. Sam potas. Rośliny mają się dobrze, nie mogę narzekać.
Aczkolwiek no nie jest to tak, jak było kiedyś, bo po prostu chcąc uniknąć tego cięcia co chwilę tego buszu, no zatrzymałem to, ale kosztem tego jest, że po prostu no ta chęć na piękne rośliny po prostu trzeba ją przystopować. Jeżeli pozbyłem się w jakiś tam sposób glonów, tak samo pozbyłem się silnych przyrostów roślin. Jest jak jest. Tutaj taka mała zmiana, jak można zauważyć, w tym miejscu stał korzeń. Ten korzeń, jak się okazało, ja już nawet zapomniałem, on był złożony z dwóch małych korzeni, z jednego dużego. I teraz zobaczcie, co się stało. Wszystkie trzy kawałki stanęły na głowie. Wygląda to tak. Czyli po prostu do góry nogami je postawiłem w roślinność. Fajnie, fajnie to jakby takie schodki się zrobiły. Bardzo mi się spodobało i tak chyba zostanie. Chcąc uzyskać na dnie większą powierzchnię, tutaj po prostu taką kiryskową powierzchnię, gdzie one sobie szabrują, faktycznie odsłoniłem kawałek połaci tego podłoża, a tutaj na górze jakby dało to fajniejszy efekt. Tak mi się wydaje, że ładniej to wygląda po prostu. Także co do tego odcinka, podsumowanie tej rośliny. Fajna roślina, cieszę się, że ją nabyłem, aczkolwiek nie wiem, czy jej nie stracę, bo w tej chwili jak tak to wygląda, tak jak jest, to no nic się z nią nie dzieje. Ponoć miała być taka łatwiutka, taka fajniutka, no nie wiem. Może to moje błędy po prostu, zwykłe akwarystyczne. No nie wiem, zobaczymy dalej. Jeżeli coś się poprawi, na pewno zrobię z tego relację. Także tyle w temacie. Hej!